Cześć, siemaneczko, Piotr Maciejczak z kanału Piotr Maciejczak z tej strony i to kolejny odcinek z tipami do Last Epocha, bo trochę się już w niego nagrałem, to już moja trzecia postać. W zasadzie pokażę wam, jak zginęła druga, bo to trochę wstyd. Ma flat melee damage, sporo kryta bazowego. Okej, okej. Aha! Trochę cringe'owe, co? Ale dobra, przejdźmy do tipów, bo to film o tipach, do tego, by grało się wam przyjemniej. Tak więc lecimy. Po pierwsze, tip dotyczący przedmiotów i ich modyfikatorów, to znaczy, cóż, mamy tutaj jakieś tam piórko i no, klasycznie ma ono cztery statystyki, prawda? Ale wciśniemy Alt, pokazuje się ich więcej i co wielu graczy nie wie i na przykład, co ciekawe, <laughs> ja długo nie wiedziałem, gdy wciśniemy jeszcze Control, czyli Control Alt, to wyświetli nam się wszystko, to znaczy jaki to jest konkretnie tier, jaki jest zasięg, jaki jest możliwy przestrzał w danym tierze. Są to informacje bardzo istotne, jeśli chcemy sobie coś wykraftować, bo przykładowo, gdyby bardzo mi zależało na tym, żeby poprawić ten przedmiot, no to mógłbym ewidentnie bardzo prosto pięć inteligencji zmienić w sześć inteligencji. I to nawet bez podnoszenia tieru modyfikatora na tier piąty. Na to mam na razie za niski poziom moim magiem. Wystarczy, że kliknę tutaj, wejdę w moje runy, konkretnie w Rune of Refinement i mogę użyć. I cyk, no nie siadło, jeszcze raz i cyk, mamy sześć inteligencji. No to taki praktyczny przykład tego, jak wygląda zakres danego modyfikatora, może ci mocno pomóc. Kolejny tipek będzie dotyczył klas, które mają wbudowane skille instantowe, takie jak na przykład Falconier, który po uzyskaniu punktu w Intuitive Connection jest w stanie rzucać czary nawet w biegu. I słuchajcie, przykładowo Falconier ma dostęp do dive bomby, którą jest w stanie używać w zasadzie co chwila. Korzystanie z tego w sposób optymalny może być upierdliwe, jest to dużo klikania, jeśli w międzyczasie mamy jeszcze parę innych przycisków, którymi musimy się zająć. Więc co robi wielu graczy? Już wam mówię. Możliwe jest zautomatyzowanie takich instantowych umiejętności przy pomocy jednego prostego triku. Wchodzimy w ustawienia, bindujemy jakąś umiejętność, może być jako tak zwany secondary bind, przyciskiem z naszej klawiatury numerycznej. Przepraszam, moja jest trochę brudna. Ja tutaj mam piątkę na keypadzie. Zrobione. I teraz uwaga, wciskam moją piątkę, po czym wyłączam numlocka. Teraz moja umiejętność kastuje się sama, co za każdym razem, gdy tylko to możliwe. Ja nie mam nawet rąk na klawiaturze ani myszce.
Gdybyśmy chcieli, możemy to zrobić nawet z większą ilością umiejętności. Przykładowo, moja jeszcze inna umiejętność, która również kastuje się instantowo, mogę ją puszczać w biegu. Rzucam ją na czwórkę. Jak widzicie, obie umiejętności używają się automatycznie. Drugi tip, jeśli nie chcesz nad głową widzieć swojego niku, e, cię to irytuje. <laughs> Na przykład ja mam swój stare, swoje stare konto z nazwą, e, której nie chcę cały czas widzieć. Możesz to wyłączyć tutaj. Gameplay, Floating Player Name. I w opcjach mam jeszcze jeden tipek. Ostatnio na Discordzie grając rozmawiałem z kolegą i oboje doszliśmy do tego samego wniosku, że czasami wciskamy U zamiast I, czyli zamiast otwierać inwentory w biegu, otwieramy sklep, który jest na pobliski przycisk, na U. I było to dosyć irytujące, bo ten błąd popełniliśmy w zasadzie oboje dosyć często, więc domyślam się, że wielu widzów również. W zasadzie obgadałem to z widzami na czacie i wielu z nich mówiło, o, ja też tak robię. Więc nieironicznie polecam wejść w Change Inputs i odbindować sklepik. Ja zrobiłem to właśnie bindując U jako dodatkowy przycisk do otwierania inwentory, więc teraz jeśli moje wielkie, grube paluchy wcisną nawet U przez przypadek zamiast I, to nie robi mi to różnicy, bo i tak otwiera mi się ekwipunek. Mała, głupia rzecz, ale pomaga. Kolejna rzecz dotyczy tego, byście byli samowystarczalni, bo fajnie jest szukać wiedzy w internecie, ale czasami sami możemy znaleźć odpowiedź na własne pytania bez żadnego problemu. I chodzi mianowicie o Game Guide. Pod G macie Game Guide, wielu graczy nie zdaje sobie z tego sprawy i Game Guide jest szalenie przydatny. Przykładowo, zastanawiacie, jak ludzie tworzą przedmioty legendarne, czyli takie czerwone przedmioty, wzmocnione unikaty, najpotężniejsze przedmioty w grze. No to ciekawi cię, o co chodzi z legendarnymi przedmiotami? Wpisuję Legendary. Legendary Items i cyk, i mam wytłumaczone krok po kroku, jak się je robi, cały proces, gdzie iść, co i jak, pyk, pyk, pyk. Swoją drogą o legendarnych itemach też niedługo nagramy film, ale tutaj tylko taki przykład, że masz odpowiedź w zasadzie tuż pod nosem, nie? Tutaj po prostu w Game Guide. Jak działa Ignite? Pyk, wciskam i widzę, jak długo trwa. I widzę, ile podstawowo zadaje. I widzę, czy mogę go nałożyć ileś razy, czy nieskończoną ilość razy. Wszystko mamy pod ręką. Kolejny tip, bo rozmawiając z widzami dowiedziałem się, że jest to nieoczywiste. To znaczy, jeśli wybierzesz jakąś podklasę postaci, na przykład ja jako e, czarodziej wybrałem klasę Sorcerer, to również możesz korzystać ze e, drzewek i czarów odmiennych klas. Na przykład jako Sorcerer mogę wbić nawet piętnaście punktów w Spellblade'a czy Runemastera i odblokować takie czary jak Flame Rush, Frostwall, Flame Rift czy Enchant Weapon. Bardzo często też same pasywki są bardzo potężne. Jeśli samemu tworzysz build i postać, koniecznie sprawdź właśnie te pozostałe drzewka, bo może się okazać, że czasem warto włożyć te parę dodatkowych punktów w właśnie tą inną subklasę, zamiast tylko w swoją. Kolejny tip, naprawdę polecam loot filter i jeśli jesteś graczem w miarę nowym i nie chce ci się robić filtru samemu, chociaż możesz spróbować, w grze jest to skrót Shift F, to weź sobie filtr podstawowy z last epoch Tools slash loot filters. Ja podrzucę link w opis filmu. Filtry są super, bo nie dość, że specjalnym kolorkiem podświetlą rzeczy, które mogą być dla was bardziej wartościowe, to jeszcze schowają te, które są absolutnie Do dupy. Instalacja takiego filtru z internetu jest bardzo prosta. Przykładowo klikam tutaj, klikam eksportuj, klikam kopiuj, klikam copy to clipboard, w grze wciskam Shift F, importuj filtr, paste clipboard contents i teraz pozostaje mi po prostu nazwać nasz filtr. Ale wiecie co? Strona Last Epoch Tools ma więcej zastosowań, a jedno z nich może was zainteresować, jeśli jesteście w endgame'ie albo po prostu jesteście ciekawscy. Mianowicie mamy tu listę między innymi wszystkich unikatów w grze i co jest tu takiego specjalnie interesującego, już wam powiem. Macie tu informację o czymś takim jak Level for Legendary Potential, co ma tak naprawdę dwa znaczenia. Tutaj przykład przybliżonej formuły. W zasadzie to wiemy, że ona jest błędna, ale daje pewne wyobrażenie tego, jak rzadkie mogą być niektóre unikaty. Przykładowo, jeśli wypadnie nam unikat Peak of the Mountain, to mamy prawie pół procenta szansy na to, że wypadnie z najmocniejszym legendary potencjałem, czyli najmocniejsza wersja tego przedmiotu, którą będziemy w stanie wzmocnić czterema dodatkowymi mocami. W przypadku jednak z przedmiotem z wyższym tak zwanym L P L-em, który możemy sprawdzić na Last Epoch Tools tutaj, Level for Legendary Potential, jak widzicie, te kwoty są kompletnie astronomiczne i, i pozyskanie tych przedmiotów w ich wersji na trzy L P albo cztery L P, chodzi o Legendary Potencjał, jest praktycznie niemożliwe. Nie jest to coś, co możemy realistycznie wyfarmić. Nie warto próbować. I co ciekawe, druga rzecz, jesteśmy w stanie też z tych cyferek wywnioskować, jaki poziom areny jest wymagany, by te przedmioty mogły nam się pokazać. Nie jestem w stanie teraz znaleźć dokładnych informacji, ale jeśli dobrze pamiętam wypowiedź jednego z devów, w pewnym momencie wygląda to tak, że wymagany poziom przeciwników, żeby dany przedmiot yy, poleciał, to jest level for legendary potential minus szesnaście. Więc jeśli robimy takie wzmocnione monolity endgame'owe, gdzie poziom potworów to level sto, to dopiero wtedy może, można mówić o Wings of Argentus. Ale co ważne do uwzględnienia, w grze istnieje coś takiego jak Rune of Ascendance, który pozwala nam stworzyć jakiś przedmiot unikatowy bądź setowy z danego typu przedmiotu. Przykładowo ja tutaj mam jedną taką runę i mam przykładowo swój hełm. Spróbuję go użyć i tutaj ciekawostka, jeśli chodzi o zastosowanie tej runy. Używając ją, gra liczy nas tak, jakbyśmy byli akurat w terenie level sto. Czyli można tą runą już na samym początku gry zdobyć przedmiot z głębokiego endgame'u. Przykładowo zobaczmy, co się stanie. Może dostanę jakiś endgame'owy łuk. Pyk. No, w zasadzie to tak. Mój łuk na postaci level czterdzieści trzy, e, niskopoziomowy łuk, zmienił się w Acid Fletch na level sześćdziesiąty. Ciekawostka, L P L sześćdziesiąt. Tyle na dzisiaj, dajcie znać, jeśli podobają wam się takie filmy z ciekawostkami, albo gdybyście chcieli zobaczyć konkretny film o czymś innym. A jeśli jeszcze nie kupiłeś Last Epocha i chciałbyś spróbować swoich sił w grze, możesz to zrobić taniej niż na Steamie, na nexus kropka g g slash Piotr Maciejczak. Wychodzi jakieś dwadzieścia złotych taniej niż na Steam i ja też coś z tego mam. Dzięki. Tak czy inaczej, do zobaczenia w następnym filmie albo na twitch kropka tv slash Piotr Maciejczak, gdzie staram się streamować codziennie.